Kolejny dowód na to, że Blizzard robi sobie ze mnie kurwa jaja. Najłatwiejszy boss w całym rajdzie. Faza pierwsza. Tankowie, boss nakłada na was staki. Każdy stack sprawia, że otrzymujecie o dziesięć procent mniej obrażeń, z tym, że jak uzbieracie dziesięć staków, to wypierdoli was za światy. Incubation Fluid to debuff nakładany na pojedyncze jednostki do końca walki. Podzielcie rajd tak, żeby osoby z debuffem stały po jednej stronie, a te bez debuffa po drugiej, gdyż boss kastuje czasem jakieś piorunowe gówno w graczy z fluidem, przeskakując od niego na inny target. Jeśli przejdzie na kogoś bez debuffa, to zaaplikuje mu go przy tym, stąd ten podział rajdu. Co jakiś czas z nieba spada chuj wie co, ustawiacie się w bezpiecznym miejscu, nie ma żadnego problemu. Będą wychodziły też ady. Boss buffuje je jak są blisko niego, więc tankujecie je daleko. Ady coś tam kastują, ale to wyjebane. Chodzi o to, żeby zginęły najlepiej dosłownie na sobie, gdyż zostawiają plamę, którą trzeba sołkować. Plama rozjebie dosłownie każdego. Sztuczka polega na tym, że ady bierze tank, co uzbierał sobie ileś tam staków od bossa i ma w chuj redukcję oraz to on sołkuje plamy po adach. Faza przejściowa. Schodzicie po prostu na dół, unikając wszystkiego, co stoi na drodze. Na dole przerywacie bossa pod koniec kasta i macie fazę drugą, która jest kurwa identyczna jeden do jednego jak pierwsza, z tym, że dochodzą trzy nowe ady. One robią jakieś tam pojebane rzeczy, ale najważniejsze ich mechaniki dla was to od Myrmidona targetuje kogoś Aqualansą, spierdalacie od rajdu. Witch, interruptujecie Conductive Pulse, bo stunuje raid oraz Hulk, który ma Powerful Stomp. Stakujecie się po prostu na tym, żeby zesplitować damage, bo idzie go ponad milion, więc kurwa stakujcie się! Sprawę ułatwić może oczywiście tank, co akurat ma napierdolone staków redukujących damage. X kurwa D, to już cała walka. Zanim sobie jednak pójdziecie, to posłuchajcie, bo wraz z redakcją jarok kropka p l przygotowaliśmy dla was artykuł odnośnie królowej Azshary z dwóch różnych punktów widzenia. Jeden opisujący historię królowej oraz druga część napisana przeze mnie Anihilatora Przestworzy, który opisuje prawdziwą historię tej kurwy. Link w opisie. Tak samo jak link do Twitcha czy fanpage'a. Nie zapomnij też pierdolnąć suba, łapę i podziękować za dokurwiony poradnik.